Witam Was bardzo serdecznie z showroomu marki Electrolux. Zapewne każda osoba, która rozważa zakup suszarki, zastanawia się również, gdzie tą suszarkę postawi. Jeśli ma dostateczną ilość miejsca w łazience lub w pralni, to odpowiedź jest prosta. Ustawi ją obok pralki. Natomiast jeśli ten każdy centymetr miejsca jest na wagę złota, to suszarkę należałoby ustawić na pralce. I teraz jak to zrobić? Idealnym rozwiązaniem będzie uniwersalny łącznik, który bezpiecznie i stabilnie łączy oba urządzenia. Montaż tego łącznika jest bardzo prosty, zajmuje dosłownie kilka minut. Wystarczy użyć do tego celu takich czterech samoprzylepnych gumowych podkładek, które naklejamy na blat pralki w jej rogach, po czym nakładamy łącznik i mocujemy go z pralką za pomocą jednej śruby. Po czym nakładamy suszarkę i jej nóżki wsuwamy tutaj właśnie w te zagłębienia, aby stabilnie stała. Tutaj widzimy przykład połączenia suszarki i pralki za pomocą łącznika. Łącznik ten jest uniwersalny. Na czym polega jego uniwersalność? Na tym, że możemy połączyć dzięki niemu wszystkie pralki i suszarki dostępne na rynku pod jednym warunkiem, że urządzenia, czyli pralka i suszarka, mają tą samą szerokość i głębokość pralki, na której stawiamy suszarkę, nie jest mniejsza niż 54 cm. Główną zaletą tego łącznika jest to, że oba urządzenia mogą pracować jednocześnie, a łącznik zapewnia ich bezpieczeństwo i stabilność. A poza tym łącznik po wysunięciu staje się praktyczną półeczką i możemy po zakończonym suszeniu fajnie sobie na nim poskładać nasze ubrania.